Giedi Prime to przemysłowa planeta macierzysta rodu Harkonnenów. Orbituje wokół gwiazdy Beta Ophiuchi. Ma niskie nasłonecznienie. Jest pokryta fabrykami, wulkanicznymi pustkowiami i zanieczyszczeniami. Mimo to jej powietrze ma ożywczy zapach z powodu dużej zawartości ozonu w atmosferze. Mieszkańcy to drobni ludzie o kanciastych głowach, małych oczach i charakterystycznej mowie. Ekonomia opiera się na eksploatacji zasobów, produkcji maszyn i handlu drewnem pilingitam. Dominuje ciężki przemysł oparty na niewolniczej pracy. W imperium znanego wszechświata Giedi Prime jest uważana za niezbędnego dostawcę przemysłowego. Planeta stała się jednak symbolem ucisku i brutalności z powodu okrucieństwa jej władców, Harkonnenów. Społeczeństwo jest ściśle kontrolowane w ramach totalitarnego, opresyjnego reżimu, a także dzięki urządzanym krwawym gladiatorskim widowiskom. Harkonnenowie często angażują się w brutalne intrygi polityczne o zasięgu imperium. Swoją planetę wykorzystują jako bazę do knucia spisków i utrzymywania władzy przez terror.